Siemanko, witam wszystkich bardzo gorąco, ja jestem bonkol, a to jest już szósty odcinek z gry YouTubers Life. Niestety, moi drodzy, po małych przygodach, ponieważ musieliśmy już w poprzednim odcinku, e, że tak powiem, wczytać nowy save. Niestety musieliśmy porzucić po czterech odcinkach właśnie naszą przygodę. Natomiast myślę, że zaraz będziemy na podobnym poziomie. Mamy już prawie pięćdziesiąt tysięcy subskrypcji na naszym kanale. Dodatkowo przeczytałem wasze komentarze, także jeżeli coś macie ważnego, zauważyliście takie rzeczy, których ja nie widziałem podczas grania, to jak najbardziej, moi drodzy, czekam oczywiście na wasze e, komentarze i, yy, i tyle. No, czekam na wasze komentarze i mam nadzieję, że będziemy sobie wspólnie pomagać, tak? Wy mi pomagacie i wtedy lepiej to, mam nadzieję, się ogląda. E, osoby pisały tak, przede wszystkim, jeżeli chodzi o rendering, e, to ja już tutaj dostałem informację, abym pomijał abym pomijał te partie, które mi nie pasują. Jeżeli będę składał film i tam są jakoś niepasujące te elementy do siebie, to właśnie po, po, proponowaliście mi, abym po prostu to omijał. Dodatkową rzeczą było to, abym e, sprzedawał gry, które już są, że tak powiem, które już nie są na topie, o których już świat zapomniał, żeby po prostu odzyskać pieniądze. To też jest spoko, zaraz właśnie sobie sprzedamy jakieś stare gry. E, tutaj weźmiemy sobie coś takiego, zrobimy. Mamy pierwszy z Call of Fury, to jest Call of Fury, to jest pierwszy odcinek, Boże, jakie słabizny. Nie mogę tutaj jakiegoś skradzionego wideo właśnie użyć. No i okej. To nam się odblokowało, możemy iść. I teraz, moi drodzy, sprawdźmy, czy coś pasującego tutaj zamontujemy, moi drodzy. Tak, zrobimy to. To mogę wywalić. Tutaj są dwa takie niepasujące. Hmm. Nie, no to ewidentnie nie pasuje. No to powiem wam, że dużego wyboru to ja tutaj za bardzo nie mam. Bo jedynie mógłbym takie wideo zrobić. Chyba że jeszcze takie wideo zrobić, bo one tutaj ze sobą też nie współgrają. Dużo mam niepasujących po prostu. No dobra, ale zróbmy takie krótkie wideo. Zróbmy takie krótkie wideo i zobaczymy, czy ludziom się spodoba właśnie taki krótki materiał. Ok? No właśnie, bo ja wszystkich zawsze materiałów używałem, wszystkich części. Uuu, publikujemy. No to pieniążki przyszły, dwieście dziewięćdziesiąt. Zaproszenie na event. E, Big Beards Fashion Resistance, N C Soft Xbox. Dobra, coś takiego możemy iść. Kiedy to się wydarzy? E, Game Presentation dziewiętnastego. Dobra, jak tam ze znajomą, bo ja tutaj mam, moi drodzy, mm, tutaj mam pewną sytuację. Gillian, Gunmar. No to myślę, że tutaj możemy sobie porozmawiać. E, z... Myślę, Gillian? Myślę, że spoko. A, ona teraz nie chce rozmawiać ze mną. Dobra, to musimy, moi drodzy... Aha, jest komputer zajęty. To powinniśmy na przykład zrobić sobie coś takiego, że teraz sobie skoczę tutaj spać.
E, dodatkowo dostałem informację od was, dlaczego ja tych filmów nie renderuję, dlaczego ja ich nie montuję i na przykład w momencie, kiedy... O, czekaj, ona do mnie przyszła. Aha, ja nie mogę czegoś takiego zrobić. E, I mówicie, dlaczego ja na przykład nie chodzę tutaj na kursy? E, o, mamy pięćdziesiąt tysięcy subskrypcji, wykonałem! Dlaczego ja nie robię kursów i nie robię cięć? A to dlatego, że ja po prostu nie mam, naprawdę nie mam czasu na montowanie tych filmów i samo nagrywanie zajmuje mi pół godziny, potem wrzucenie też powiedzmy drugie tyle i jakbym miał to montować, to musiałbym jeszcze z dwa razy tyle, e, potem na rendering i tak dalej, to naprawdę nie mam tyle czasu, e, ale mam nadzieję, że jeżeli wam się to podoba, e, to nie potrzebujecie tego intra na samym początku, myślę, że nie potrzebujecie jakiegoś niesamowitego montażu, jakichś śmiesznych takich przejść, bo tam niektórzy robią youtuberzy coś takiego, że uhuhu, przybliżenia i w ogóle krzyczą w niebogłosy. Natomiast my się, moi drodzy, tutaj zajmiemy kupieniem mikrofonu. Musimy kupić troszkę lepszy mikrofon i najlepszym mikrofonem będzie ten za dziewięćdziesiąt dziewięć. Zobaczcie, Blue Jedi. Blue Jedi. Dobra, kupujemy Blue Jedi'a. E, nic więcej na razie. Okej. Mam nadzieję, że nam przyjdzie za niedługo. Jak widzicie, Call of Fury robi naprawdę wielką furorę, jak sama nazwa wskazuje. E, zjemy sobie coś i dostaliśmy nowe zadanie. Mm, musimy iść tam na jutro, to dokładnie jest jutro, ten event. I oczywiście poziom mamy, więc tutaj sobie odblokujemy jakieś dodatkowe rzeczy, mamy odblokowania nowe, ale ja zagram, moi drodzy, trzeba iść za ciosem. E, trzeba, a jeszcze mogę sprzedać sobie te stare gry. Dobra, sprzedajmy stare gry. Tej gry już nikt nie chce. Sprzedaj. Dodatkowo mm, sprzedajmy jeszcze jedną starą grę. E, tego też nikt nie chce oglądać. Dobra, ale to już możemy sobie coś tutaj nagrać, myślę. Call of Fury, moi drodzy. Jeszcze jeden, jeszcze jeden odcinek sobie zrobimy. Mm, a chociaż jeszcze nie, czekajcie, bo nam pudełko przyszło. Paczka nowa. Opening. Dobra, i już mamy teraz lepszy mikrofon, więc od razu przechodzimy, bierzemy Call of Fury, e, nagramy sobie gameplay i weźmiemy sobie w końcu nowy mikrofon. Pop filter, widzicie, pop filter jest. Tutaj mamy coś takiego. Tutaj nic nie możemy z tą rozdzielczością zrobić. No i nagramy drugi odcinek, tak? Miałem nazywać po polsku te filmy, ale jednak, kurde, zapomniałem już. Dobra, co my tutaj mamy? Na start nie mogę, moi drodzy, copyrighted music clip. Ja nie chcę w ten sposób się witać, bo potem będziemy mieli naprawdę dużo problemów, jeśli nam przyjdzie jakaś sprawa, że skradliśmy jakąś muzykę, do której nie mamy praw autorskich i, i to naprawdę są kosztowne, kosztowne procesy tutaj. Ja już miałem do czynienia w tej grze z czymś takim. No i co? I znowu stolen wideo, no nie mogę, no. Złe karty nam się układają, złe karty. Chcemy zrobić dobry materiał, ale złe karty niestety.
Niestety, ale złe karty. O, ale dobre, zako- dobre zakończenie mamy. Czyli punktów całkiem spoko. E, tu w ogóle nie mamy początku, więc jakbym tak chciał bardzo, bardzo, to zrobimy na przykład... Mm, kurde. Coś takiego. Myślę, że tak bym mógł to zrobić. Dodatkowo dwa górne, myślę, że tak. Potem dwa dolne. I moglibyśmy jeszcze tutaj coś u góry dodać, ale nie, to zostawimy już to. Zrobimy tak, rendering i okej. Zainteresowanie mam nadzieję, że jest spore. Dobra, i musimy się ubrać i iść na imprezę. Okej. A, dobra, okej, jeszcze komputer tutaj musimy, czekajcie, bo już... A, już nie możemy, musimy się przebrać, idziemy na event. Ubierzemy trampeczki, ubierzemy sobie białe spodnie i ubierzemy sobie białą koszulę. Idziemy na event, a jeszcze chciałem tutaj... O fuck, nie mogę tego komputera naprawić. Idziemy na prezentację. Idziemy na prezentację gry, która może nam się spodoba i ją sobie kupimy. Ale na takich prezentacjach to my powinniśmy otrzymać w ogóle taką grę. Uuu, zobaczcie, na Xboxa. Big Birds Fashion The Resistance. No to spoko. Zapraszam, na, witam na prezentacji tej gry Fashion Resistance. W ogóle to jakiś gościu gada, przynajmniej tutaj kobitka nie mówi bla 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 bla. On coś tam sobie mru... To jest gra przygodowa e, i będzie wypuszczona na konsolę Microsoft e, Z-Box. Z-Box, czyli wiadomo, że podróba Xboxa. Mm. Dobra, moi drodzy. Tutaj jakieś recenzje tej gry dają nam generalnie jakieś dobre noty. No i gra będzie wypuszczona, moi drodzy, dwudziestego pierwszego i cena będzie koszt-, to będzie dwanaście dolarów, czyli tania gra. Całkiem spoko tania gra. Brawo! Dobra, o ja już tutaj wszystko, wszystkiego się dowiedziałem. Możemy stąd po prostu wyjść. Zobaczymy, czy jeszcze będę tutaj w lobby. To może się z kimś poznamy. Wszyscy youtuberzy. Gdyby tak naprawdę było, że jest jakaś premiera gry i nagle wszyscy youtuberzy się schodzą, to by było coś. O, tu jest chyba nasza koleżanka. Czekajcie, tu jest nasza koleżanka, ona jest super, ale ona się przytula z kimś. Nie, to jest Anabel. To ja nie chcę z Anabel rozmawiać, czekajcie. To mi się pomyliło coś. Sorry, sorry Anabel, wiesz? Dobra, muszę z nią niby porozmawiać. Anabel, wiesz? Przepraszam cię, ale coś mi się pomyliło. Myślałem, że, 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 że jesteś kimś innym. <laughs> Dobra, zobaczymy, czy na ściance mogę zrobić sobie tutaj przypozować. A, exp nam wzrósł.
Dobra, ochroniarz, a jeszcze... A, już nie. Ochroniarz chce, żebym wyszedł. No to idę do domu. Dobra. Ścianka. Ścianka fotograficzna. Dobra, moi drodzy, coś się stało. Order complete, wykonałem. Tutaj kolejna prezentacja będzie miała miejsce, ale mamy zepsuty komputer z tego, co pamiętam. Chociaż nie, komputer się nie zepsuł całkowicie. Weźmiemy sobie coś do jedzenia. No i to jest Call of Fury. Generalnie ja powinienem teraz na przykład sobie kawkę strzelić. Wypijemy kawę. I teraz spróbujemy na przykład zawołać sobie jakiegoś, jakąś znajomą. Mm. Ona nie chce teraz się spotykać. Eee, ta chce się spotkać chyba. Dobra, ona przyjdzie. W ogóle ona strasznie dziwnie wygląda. Mm, okej. No i mam. Zaprośmy do collaboration video. Do collaboration video, no to zobaczmy. Collaboration w tej grze. Myślę Call of Fury, czyli Call of Duty. Będzie całkiem spoko. E, okej, tutaj sobie zrobimy w ten sposób. No i znowu komputer się zepsuł. Fuck. Dobra, przyjdzie tutaj mechanik, to musi nam naprawić to. Dobra, musimy na zepsutym komputerze robić. Ten mechanik będzie musiał sobie teraz poradzić. Oh, come on. Dobra, co tutaj zrobimy? A, taką tańszą trochę wersję damy. Montujemy, montujemy. Co tutaj? Jakieś przejście. Okej. No to zmontowaliśmy. Teraz co zrobimy? Takie za cztery myślę, że będzie dobre. Jakieś przejście kolejne. Całkiem spoko się zapowiada. I zakończenie proszę. I zakończenie całkiem ok. Dobra, no to teraz ja sobie zmontuję ten materiał. Bo nagrałem go, ale teraz muszę wstać, bo oczywiście ta gra jest tak zaprojektowana. No i teraz sobie montujemy go. Myślę, że całkiem spoko nam to wyszło. Gdzie my tutaj coś mamy? Tutaj jest góra, tutaj będą dwa. A nie, on znowu się tak nie do końca dobrze... Nie do końca dobrze to jest, wiecie? Mm. Nie do końca jest dobrze z tym. No bo nie mamy takich plecków tak zwanych. Mm, no ale no to już nic nie poradzę. To już tak chyba po prostu musi zostać. To nie chcę tego. To zrobimy sobie coś takiego. A muszę się ubrać. No to nie ma jak tego zmontować. Kurde. Szczerze? No dobra, zmontujmy taki materiał. Ostatnio zauważyłem, że te krótkie im się podobają. sto trzydzieści jeden procent zainteresowania! Woohoo! No i super. Honey, na, na event. Musimy się ubrać. Ostatnio na wszystkie eventy chodzę. Jestem taki bardzo rozrywkowy. Dobra, to na ten event pójdę tak ubrany na bardziej, o, coś takiego. No i mogę iść na event. Materiał z... O tu sorry, przepraszam cię koleżanko, wiesz. No musiałem wyjść. Wiesz, tam to sobie pograj, tam są gry komputerowe, pasjans. Myślę, że sobie dasz radę. A ja sobie idę. Tak po prostu. Co to jest? Mm, gra na peceta, moi drodzy. Profane Sloth. Hmm, co ciekawe. Kto to wykłada? Ta koleżanka?
No, witam wszystkich na prezentacji gry Profile Love. Okej, mhm. Co my tu teraz mamy? E, to jest gra akcji i wyjdzie po prostu na platformę P C, czyli na komputery. Sprawdźmy dalej. E, no, jakieś dobre tam generalnie te pierwsze przeglądy, te pierwsze, te pierwsze recenzje mm, dały same, same, same dodatnie jakieś oceny są. No i wyjdzie dwudziestego piątego za pięćdziesiąt dolarów. pięćdziesiąt dolarów, moi drodzy, to jest strasznie dużo. No i brawo. Brawo, taka droga gra, brawo. No to już wychodzimy stąd. No, niestety wam powiem, ale za pięćdziesiąt dolarów to ja nie wiem, czy ja chcę taką grę. Hmm. Będę się musiał mocno zastanowić. Czy ja chcę z kimś porozmawiać? Ej, porozmawiajmy z tą, która ma arbuz na głowie. Trochę jest szalona. Eliana. No, z taką Elianą to można by było porozmawiać. Tu się wszyscy przytulają generalnie. No, dobra, to tam Eliana, bo jeszcze kiedyś będziesz mi chciała po prostu przynieść arbuza i ja nie wiem, co będziemy musieli z nim robić. Może alko arbuza tam wlejemy do środka, co? Jakiś alkohol. I zrobimy taki... O, co to? Expa dostaliśmy. Uuu. No dobra, no to dostajemy generalnie expa na tych imprezach, nie? Za to, że po prostu jesteśmy na imprezach, za to, że dowiadujemy się czegoś więcej na temat danej gry, no to dostajemy właśnie informacje, znaczy e, doświadczenie. Co my tu teraz wykonamy? Tu jest jakieś jajko, więcej w collaboration. Dobra, to ja sobie tutaj ulepszam do collaboration. Tutaj mamy trzynasty poziom, moi drodzy, trzynasty, po, trzynasty poziom. No i tu collaboration wideo, moi drodzy, sto dolarów już prawie zarobione. Collaboration już jest ok. Tutaj mogę jeszcze teraz tak zobaczyć. Yy, zaproszę jeszcze tą Gunmarkę. Yy, zapraszam do domu. Ona się ze mną spotka jak najbardziej. Game presentation to nie. Hello bonkol, witam cię. Tok, to, to porozmawiajmy trochę, co? Bo tu nie o to chodzi, wiesz, że tylko gramy, bo tu też bardziej chodzi o to, że to nas łączy, wiesz, no. To są, to są wspólne rzeczy, no. Niektórzy po prostu chodzą, powiedzmy, po górach razem, niektórzy jeżdżą na rowerze, niektórzy całe dnie potrafią przespać i, i po prostu leniuchować, a my, widzisz, znamy się na grach, my możemy się po prostu być kolegami i niekoniecznie musimy się, wiesz, zakochiwać w sobie. Czy ja chcę być na imprezę zaproszony? Kurde, to pójdę na imprezę. Jak jestem zaproszony na imprezę, to okej. Ale zanim, wiesz co? Disco, to idziemy na disco. No dobra. Jest disco, mogę wszystko. To słuchajcie, to ja muszę się disco ubrać na disco. Kurde, nie mam jakichś ubrań fajnych. Muszę sobie kupić chyba nowe ubrania. Na disco to pójdę na różowo. Boję się, że mnie jakiś chłopak wyrwie, ale okej. Czy ja chcę iść na jakąś imprezę? Nie, nie pójdziemy już na żadną. No ale ja sam poszedłem? Aha, chyba że pójdę tutaj. Ona dojdzie, ta dziewczyna później. Uj, jaka muza!
D J, czekajcie, ja idę do D J-a. Czekajcie, co ja mam na tej imprezie zrobić? Może kogoś poznam? Co? Może jakąś dziewczynę? Uuu, ta jest spoko. Chodź, blondyneczko, sama stoisz. Witam cię, Kas- Kasia, moi drodzy. Będziemy ją nazywać Kasia. Kasej. No to zobaczymy, czego się dowiemy od niej. Ale fajna, fajna taka. I z twarzy, oczka ma ładne, włosy. O, coś tam, coś tam. Ona generalnie też jest chyba youtuberką, bo coś mówiła o widzach. No to zaraz zobaczymy jej profil. Moi drodzy. Mm, no tak średnio się ogarnia. Chyba że dopiero odblokujemy później te informacje na, na jej temat. Dobra. Ona już generalnie nam... O, więcej, więcej rzeczy będzie tutaj mówiła. Mogę z nią sobie porozmawiać trochę. O, dobra, to zdecydujemy się z nią potańczyć za chwilę, co? Mam nadzieję, że to będzie całkiem spoko. Jak teraz z nią porozmawiam, to myślę, że nam się uda potańczyć z nią razem. No, come on. Nie chcę tańczyć, no to jeszcze porozmawiam. O, tańczy! Tu, tu, ru, tu, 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 Gangnam Style. No dobra. Dobrze się bawi chyba, co? Dobra. No to już mam jakieś informacje. W ogóle ta dziewczyna, co ją poznałem, moi drodzy, ona miała czternasty poziom. I ona była ogarnięta w YouTubach. Bo ona, patrzcie ile miała. Scripting, lifestyle. No, proszę bardzo. No ale ta jak może jest niedoświadczona, to może będzie chciała zostać youtuberką, to ja wtedy ją gdzieś tam, wiecie, zareklamuję i tak dalej. Dobra, tu będziemy na zmianę. Mówić i tańczyć. Mówić i tańczyć będziemy. To jest najlepsze. Trochę rozmowy, trochę tańca. Okej. Czy nasi już tam tańczą grubo? Nie, nie chciała tańczyć chyba. Czy ja mogę jeszcze z jakąś... Aha, czy to jest... Czy ja ją znam? Nie, to jest Reina, ja jej nie znam. Ta też jest samotna jakaś. Numer... Je... Okej. Dobra, tańczymy. Dobra, tańczymy i przez to się lepiej bawimy. Tutaj jest w ogóle jakieś wódki? Alkohole? Halo, halo. To ta gra... Jaka oszukana grafika, zobaczcie z tej perspektywy, jak to fajnie wygląda, nie? A zobaczcie tutaj. To jest po prostu taka pomarszczony jakby kawałek papieru z, nadruko... z nadrukiem. No, już się dobrze poznaliśmy, bo już dobrze nam idzie taniec. Zaraz z nią tutaj obgadamy wszystko na full.
Okej. No i super, poznałem ją. Wait, Clan Wars. No i dobrze. Zaproszę ją do domu. Nie mogę... Aha, zaprosić do domu już nikogo. Dobra. Okej, no to my wychodzimy z imprezy, musimy odejść. Poznaliśmy jedną uroczą dziewczynę, ale czas na nas. Musimy nagrywać. Chyba że ja ją po prostu zaproszę do domu, czekajcie. Aha, znowu coś tam level? Nie, wykonałem jakieś zadanie, żebym poszedł po prostu na imprezę. Klik, aha, czyli muszę jakieś ubranka kupić. No tak, w końcu, w końcu tak. Jak ja z jakimiś dziewczynami się spotykam, czy jakieś filmy nagrywam, to ja powinienem po prostu tutaj, moi drodzy, więcej expa zdobyć. Czy ja mogę sobie kupić jakieś ubranko? Mm, dobra. Buty? Myślę, że nie. Okulary? Czapki jakieś? Swagowa? Akcesoria? Dobra, spodnie jakieś. Uuu, jakieś do gotowania tu są spodnie. Tutaj mamy górę. No to możemy sobie jakąś taką koszulkę za osiemnaście. Możemy sobie kupić, o, za czterdzieści taki jacket. Jeszcze na przykład karate outfit, ale no w tym na imprezę to ja nie pójdę. O! To jest ładne, ale ja nie chcę tyle wydawać na ubrania. sto osiemdziesiąt dolarów. Okej. Request for friend. Walk through Flying Mountain. Dobra, no to ona nam wyśle. A tutaj muszę generalnie... Okej, to zrobić. Get dressed. Idę na prezentację. Kurde, to ja się... To ja się tam w-, znowu wpakowałem w jakieś prezentowanie. Nie, no proszę. Ja już ostatni raz chciałem iść tylko na tę prezentację gier. Bo znowu będzie to samo. Powiedzą, jaka ta gra jest fajna, a mi nawet kopii tej gry. U, ale zobaczcie. Na PlayStation dwa Surgery Academy. O, kurde. Dobra, oni nam generalnie pokażą jakąś grę, która pewnie jest symulacją, ale taka dziwna piaskownica tam jest namalowana. Mhm. Zobaczmy, czym jest ta gra. To jest Sandbox. O, no to dlatego jest piaskownica, Sandbox. Jest wypuszczona przez Honey Play Studios dwa. Mhm. Bla, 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 bla. No i generalnie oczywiście dobre recenzje były podczas, podczas udostępniania tej gry właśnie recenzentom na samym początku. No i będzie kosztowała czterdzieści dziewięć dolarów. czterdzieści dziewięć dolarów, wow. To jest strasznie dużo. I jeszcze dziewięćdziesiąt dziewięć centów. No, powiem wam, że coraz dziwniejsze są te gry tutaj tworzone. Będę musiał moje gry po prostu sprzedać za chwilkę. Ale jeszcze zanim to zrobimy, to musimy, moi drodzy, tutaj po prostu iść szybciuchne, szybciutko. Tak, żeby na, nas nikt tutaj nie zobaczył. Pójdziemy sobie pod ściankę, zrobimy sobie tam foteczkę. Zrobimy sobie na ściance fotkę. Let's go. I teraz już możemy wyjść.
Dobra, oczywiście ten gościu mówi, że, że żeby wyjść, bo za, oczywiście zajmujemy miejsce. No ale tutaj już muzyka wraca, więc jesteśmy w swoim mieszkaniu. Uuu, dwie rzeczy jakieś. E, dobra. Dostaliśmy nową grę i musimy, że tak powiem, nagrać z niej, czekajcie, new video. Aha, tu musimy expa odebrać. E, Flying Mountain Climber, to jest chyba ta gra. E, ale muszę konsolę kupić? Mm. A jaka to jest konsola? Czekajcie, bo ja teraz już... Cholerka. Na jaką konsolę to jest gra? Yy, Flying... Czekajcie, gdzie są te moje gry? Kurde, muszę to zamknąć. Mm. Ona jest na P S P. A, to możemy sobie taką kupić. To P S P... Gdzie jest P S P? To jest to. Dobra, kupimy sobie taką konsolę. Mam nadzieję, że nam się opłaci. czternasty poziom wbiliśmy. To super, wbiliśmy czternasty poziom. Dodatkowo mógłbym tą dziewczynę, Kas-, Kasię, zaprosić do domu. Może nam przyjdzie tutaj. Może z nią na-, nagramy coś fajnego. Ty, przyszła Kasia. O, przyszła do nas. Eee... Dobra, nagrajmy. Ona chce, ale nie mogę z tego. Z Call of Fury nagram. Więc nagram sobie collaboration video z Call of Fury. Eee, tutaj zostawiamy tak, jak to jest. Nie mogę nic inaczej, innego zrobić. Natomiast będę musiał zaraz szybko nagrać na P S P właśnie, jak się przechodzi tamtą grę. Może się to ludziom spodoba. Okej. Scripting. Rozpoczynamy. dwadzieścia jeden punktów mamy do wykorzystania. E, tutaj weźmiemy coś takiego. Śpiewający komentarz. Będzie całkiem super. Okej. Nie chcemy takiego Nyan Cata, copyrighta zrobić. A, fuck. Dobra, musiałem coś wybrać, niestety. Ale dostaliśmy więcej za dźwięk, udźwiękowienie. Tutaj jest dwa razy za film, więc okej. Coś tam się stało, coś tam, coś tam uzyskaliśmy. Okej. I zakończenie za trzy myślę, że powinniśmy otrzymać. No, za jeden. Po prostu. Całkiem spoko. Jakaś paczka nam przyszła. Co to nam przyszło? Konsola P S P. Dobra, to teraz to zmontujemy na szybciocha. To mogę zmontować. No i ten start jest fajny, ale tu reszta to chyba jest mega nieudana. Mhm.
No to tu są prawie wszystkie udane. Mm. piętnaście godzin się będzie renderowało. sto dwadzieścia jeden procent zainteresowania, no bo cóż, nowa dziewczyna. To musi być zainteresowanie duże. Dobra, i teraz na szybkości idziemy sobie y, nagrać. Nagramy sobie Flying to i miało być to przechodzenie, czyli nie taki krótki gameplay, tylko zagrajmy w. Aha, tylko że nam się renderuje teraz i nie mo- A nie, chyba że ja pójdę sobie po prostu w to najzwyczajniej grać. No i sobie gram. Oczywiście koleżanka w ogóle się nie przejmuje tym, że ja ją zaprosiłem i sobie samemu gram w grę komputerową. No, tacy już jesteśmy, nie? Samolubni. Okej. Sprawdźmy. Już na razie idzie ok. Tam ktoś przyszedł jeszcze do nas do pokoju. Tu nam się bardzo udało z tym actingiem. Okej. No nic, już tutaj nie mamy punktów. Jestem mega wymęczony, więc ja sobie pójdę po prostu spać. Aha, on nie może, bo film wrzucamy, więc po prostu tutaj sobie pójdziemy spać. Jakąś kartę nową, Angry Scream, moi drodzy, wściekły, wściekły krzyk. Dobra, i teraz mogę sobie tutaj iść już w, zrobić w ten filmik. Zrenderujemy. Dobra, to jest całkiem spoko. To nam się średnio układa. Mm. No, powiem wam, że bardzo średnio. A już tak zostawimy. Zainteresowanie bardzo słabe. No ale okej, dobra. To zrobiłem tylko dlatego, że mnie moja znajoma poprosiła. E, tutaj jeszcze zrobimy sobie oczywiście krótkie jedzonko. Tutaj sobie zjemy coś i z naszą koleżanką sobie porozmawiamy. Dobra. Yy, dobra, siódmego. Dobra, ja muszę z nią porozmawiać. Moi drodzy, i tyle. Na dzisiaj kończymy. Ja sobie tutaj tą rozmowę będę przedłużał, żeby wam oczywiście tutaj nie zanudzać. Także postaram się u pani Kasi dobić do maksa właśnie tutaj naszą, że tak powiem, nasze koleżeństwo. No i zobaczymy, może to będzie gdzieś jakaś w przyszłości nasza wybranka. Zobaczymy, zobaczymy, jak się nam będzie układało. Jak będzie jej się podobało, to będzie całkiem spoko. Dobrze, dziękuję wam bardzo za uwagę. Jeżeli wam się materiał podobał, dajcie łapkę w górę, dajcie oczywiście komentarz, bo ja czytam te komentarze. Jeżeli wrzucę dzisiaj ten odcinek, to od razu po, po godzince, dwóch godzinkach od razu jak tych komentarzy troszkę się nazbiera, to yy, Okej. To od razu, moi drodzy, sobie czytam te komentarze, bo czasami macie fajne pomysły, na przykład jak z tym sprzedawaniem gier. E, zobaczcie, wybieramy grę i na przykład, co to jest? Subskrybenci, no to dobra, no to niestety subskrybenci nam odpadli. Ale na przykład wiem, że mogę sobie sprzedać grę, mogę tutaj sobie kolejną sprzedać, w ten sposób nie będę już, na przykład ona mi nie będzie zalegać. Counter Strike, kto by grał w Counter Strike'a? Jeszcze sobie sprzedamy jakąś, ale to, moi drodzy, ja już się najwyżej poza materiałem tym zajmę. Trzymajcie się, do zobaczenia, na dole macie linki do Facebooka, Twittera, Instagrama, e, przede wszystkim do live streamów, gdzie codziennie gramy w gry na live'ie, no i oczywiście do sklepu G dwa, gdzie możecie kupić taką grę. To byłem ja, e, w grze też YouTubers Life i pani Kasia. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!